Siema, tutaj SkaneR, a dziś będziemy pro-, od dziś będziemy prowadzić serię no survival. No i zaczniemy może drze-, grę od ścięcia drzew. Dobra. Znaczy to jest mój taki, znaczy taki pełnosprawny odcinek, bo to ja to nagrywam piąty chyba raz. Nie mogę, no to to jest taki pełnosprawny już odcinek. No i tak. Już miałem dwa poradniki, jak zrobić obsydianiarkę i stołniarkę. No i też oceniajcie to jak chcecie, bo ja to robię dla siebie.
Pip.
Dobra. Tutaj jakąś taką pioseneczkę puściłem pipa. Nie wiem co to było, ale dobra. O lol, miałem odwróconego skina. O kuźwa. Lol, patrz na mojego skina.
Ropuchy!
Y, dobra, y, ktoś tu się udarł znowu w moim domu. No to sorry też za to. Dobra, roz-, rozwalę to. Albo dobra, już tego nie. Kurde, znowu ropuszka. <laughs> No sorry za te ropuszki, ale te ropuszki uwielbiam rzucać. No dobra. To jest tak z moim kompem.
Widzimy krowy na pustkowiu.
O kurde. Znowu jakieś coś. No dobra. Y, teraz zrobimy tak. Kilof. I dobra. Już gdy mamy Kilofa, robimy, tutaj się wkopujemy o tak, robimy dziurkę. O, przepraszam was, ale ja tutaj sobie muszę tak zrobić. O, dobra. Yy, myślałem, żeby grać na Minecraft Alpha, bo chciałem zmienić tak jakby tą wersję, bo się da, tylko nie wiem jak. No i... No i... No i nie zrobiłem tego, no ale dobra. Dobra, yy, mamy już trzy koble, więc musimy mieć osiem... osiem... No musimy mieć jedenaście koblów. Już mamy, o, jedenaście, dobra.
On.
Koblów mamy jedenaście, więc jest fajnie. Dobra, chodzę tyłem, fajnie. Czekajcie, shit. No i... Y, kurde, jakby to powiedzieć. Y, będę nagrywał też sła-, ze sławniejszymi youtuberami. Tak na przykład jak Minekusimem lub też z S K K F-em. Y, ponieważ mam z nimi kontakt. No i myślę, że będzie fajnie. Dobra. W każdym bądź razie mamy już tu tak, tylko ja sobie to zwiększę.
Piórem śmierdzi.
O shit, o shit, o shit. Dobra, ten odcinek nie będzie jakiś długi, tylko będzie jakiś taki krótszy, bo nie chce mi się tego cały dzień wrzucać. Dobra.
I planuję już na następnych odcinkach jakoś coś robić. Czyli budować chałupkę i... Znaczy teraz buduję taką chałupkę z kobla.
Nie zdaczy to koko.
Dobra, znowu jakaś piosenka. Walłem tak specjalnie. Wszystko specjalnie włączone. O kurde, prawie się z krzesła we-, o, fajny był ten śmiech. Dodaję takie różne bajerki, jak na przykład chcę spaść z krzesła, nie? O, teraz, teraz to już naprawdę walłem bajerka.
O!
Dobra, budujemy teraz chałupkę, czyli tak. Czyli robimy...
Chyba siurek.
O kurde, coś się tutaj włączyło.
Pika mupa.
Dobra, robimy tak, tak, tak. Taka chałupka będzie. Dobra. Znaczy to nie jest jakieś, wiecie, arcydzieło, no ale coś jest. Coś zawsze będzie. Dobra, tutaj zrobimy tak. O, i mamy tutaj ładne, ładną chałupkę jak na razie. Sobie zrobimy tak. O, to żem sobie fajnego bajerka zaraz kliknę. Dobra. Tak, tak, dobra. Dobra, okej. Wiecie co, to by było na tyle w tym odcinku. No niewiele zrobiłem, no ale w następny odcinek już będzie około tak dwudziestu jeden minut, więc hej, cześć i pa.